No to jak bijemy się? Chyba że się boisz. Pojadę cię jednym skillem. Ale koniec tych przechwałek, walcz. No to ja jestem ready. Ty mnie jednym skillem, ja ciebie pojadę jednym ciosem mojego magicznego miecza. A tak poza tym to jesteś noob. Na szczęście jest tutaj GM Bezi, który będzie cię pilnował haksie. No to rozpoczynamy fight, nobku. Szu szu szu.
Karam se w CS-ie, jestem na BS-ie, słyszę typa dresie, need backup, nikt nie przychodzi na bombsite'a, więc chyba sam radę muszę dać. Karam, karam botów! Karam, karam botów!
A ratunku.
Boty pokonane, nowa runda, walę w ścianę, bo tam typek chował się, nie był wcale pro. Zabiłem go, ale musiałem użyć full auto. Karam, karam botów! Headshot! Karam, karam botów!
No nareszcie przestał mnie gonić cheater, jutro zgłoszę noba na forum.